Witam serdecznie, nazywam się Jankowski Tobiasz, jestem organizatorem ultramaratonu kolarskiego Ultra Duch Puszczy i Ultra Duch Sanu. Tworzę największą imprezę w Polsce. W przyszłym roku pojedziemy na tysiąc pięćset osób. Serdecznie Was zapraszam na konferencję, która odbędzie się w grudniu. Będę miał zaszczyt być na tej konferencji, troszkę Wam opowiedzieć o samej sobie organizacji ultramaratonu, ale chcę Was przede wszystkim zaprosić na tą konferencję, która naprawdę jest szczególna, bo akurat Michał robi super robotę i uważam, że emocje, które są podczas samego wydarzenia, trzeba pokazać jak największej ilości ludzi, więc dlatego uważam, że yy, sama w sobie transmisja live, yy, która jest i powinna być robiona na takim wydarzeniu. Ja osobiście przez dwa lata nie robiłem, bo nie miałem takiej firmy, ale mam nadzieję, że tutaj do, dogadam się z Michałem i całą ekipą, byśmy stworzyli i pokazali, jak wygląda Ultra Duch Puszczy od środka, jakie emocje y, towarzyszą y, każdemu uczestnikowi, by wasi bliscy przede wszystkim zobaczyli, jak wy sobie y, radzicie podczas tras sto kilometrów, pięćset czy, czy na przykład tysiąc. Y, dla mnie ultramaraton to jest coś szczególnego i ja osobiście, jak jadę maraton, pokazuję ludziom, jak to wszystko wygląda od środka, jakie są, że tak powiem, problemy na trasie i tak dalej. I uważam, że właśnie audycje live y, są naprawdę y, bardzo potrzebne i fajna inicjatywa, dlatego ją wspieram i dlatego na tej, y, że tak powiem, konferencji będę. A tymczasem pozdrawiam z pięknego regionu, z moich rodzinnych stron, z y, oko- okolic Grójca, czyli, że tak powiem, stolica polskich jabłek. Do zobaczenia, widzimy się w grudniu.